Ukraina używa obecnie własnej broni do ataków na Rosję i nie konsultuje już z Waszyngtonem miejsc, w które uderza. Powiedział w ostatnich dniach Wolodymyr Zelensky. Ukraiński prezydent w taki sposób opisał dwie kwestie. Po pierwsze potwierdził, że Kijów musi konsultować swoje uderzenia amerykańską bronią i nie może nią atakować terytorium Rosji. Jednak po drugie i ważniejsze, opisał w ten sposób nową rzeczywistość, w której to Ukraińcy dysponują nie jednym, a dwoma typami pocisków manewrujących dalekiego zasięgu. Oto bowiem w ciągu kilku dni Kijów zaprezentował pociski Długi Neptun oraz Flaming o zasięgu odpowiednio tysiąca i trzech tysięcy kilometrów. Równolegle trwają testy rakiety balistycznej krótkiego zasięgu Sapsan, a Waszyngton wydał zgodę na sprzedaż Ukrainie ponad trzech tysięcy sztuk pocisków ERAM. W sierpniu Ukraińcy prowadzili także zakrojoną na szeroką skalę kampanię uderzeń powietrznych w infrastrukturę krytyczną Federacji Rosyjskiej. W ogniu znalazły się rafinerie, terminale, ropociągi, a nawet elektrownia atomowa w Kursku. W jaki sposób Flaming i Długi Neptun wpływają na sytuację wojenną na Ukrainie? Zapraszam na raport specjalny. Rubis jest wiernym fanem G T B T i zawsze czuwa nad dobrą organizacją. Ja z kolei dbam o to, by jego dieta była jak najlepsza, a to dla każdego właściciela psa odpowiedzialne zadanie. Nie zawsze mamy tę wiedzę i pewność, że to, co podajemy naszym pieskom, jest dobre dla ich zdrowia. Szczęśliwie jednak poznałem PsiBufet, sponsora tego odcinka, który rozwiązał ten problem raz na zawsze. PsiBufet to świeże jedzenie dla psów gotowane ze składników jakości human grade i dostarczane w subskrypcji prosto pod drzwi. Działa trochę jak Netflix dla psów. Podpinasz kartę i nie musisz się martwić o jedzenie dla swojego pupila. Oczywiście pełna kontrola nad subskrypcją pozostaje w twoich rękach. W ofercie znajdziesz osiem smaków, od kaczki po jagnięcinę, plus różne smaczki. Porcje są idealnie wyliczone na każdy dzień, więc twój pies dostaje dokładnie tyle, ile potrzebuje. Jedzenie przyjeżdża schłodzone. Porcję na kilka dni trzymasz w lodówce, a resztę w zamrażarce. Serdecznie polecam przetestowanie psiego bufetu, a w związku z tym mamy dla Was kod G O O D czterdzieści dający czterdzieści procent rabatu na pierwsze zamówienie i dwadzieścia pięć procent na drugie. Link znajdziecie w opisie. Z całej talii nowych narzędzi Kijowa najgroźniej prezentuje się ten o najbardziej pieszczotliwej nazwie – Flaming.
F P pięć Flamingo, bo tak brzmi jego pełna nazwa, ma dysponować zasięgiem trzech tysięcy kilometrów. Jego głowica może przenosić ładunek o masie nawet tysiąca stu pięćdziesięciu kilogramów, co oznacza, że jest dziesięć do dwudziestu razy większa od tego, czym do tej pory dysponowała Ukraina, jeśli chodzi o broń dalekiego zasięgu. Rakieta ma długość czternastu metrów, rozpiętość skrzydeł sześć metrów, a błąd trafienia wynosi około czternastu metrów. Najprawdopodobniej bazuje na projekcie firmy Milanion, zaprezentowanym po raz pierwszy w lutym tego roku w Abu Zabi. Co ciekawe, Milanion to brytyjsko-emiracki konglomerat, który jak widać blisko współpracuje z Ukrainą. Jego główna siedziba znajduje się w Abu Zabi. Flamingo jest produkowany przez ukraińską firmę Firepoint powiązaną z Milanionem. Szacuje się, że koszt jednej rakiety wynosi około pięćset tysięcy dolarów, czyli trzykrotnie mniej niż w przypadku amerykańskiego Tomahawka. Ale Flamingo nie jest jedyną rakietą dalekiego zasięgu produkowaną na Ukrainie i zaprezentowaną ostatnio. Mimo że wiadomo było o nim od dłuższego czasu, oficjalnie pokazano także pocisk Długi Neptun. O Neptunie głośno zrobiło się czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to zatopił chlubę rosyjskiej marynarki, krążownik Moskwa. Wówczas była to jednak rakieta obrony wybrzeża o zasięgu do trzystu kilometrów. Od tamtego czasu konsorcjum Łódź pracowało nad udoskonaloną wersją broni. Tak powstał Długi Neptun, pocisk szybujący o zasięgu tysiąca kilometrów, który ma już za sobą pierwsze udane uderzenia, między innymi w rafinerię w kraju krasnodarskim czternastego marca. Ponadto Ukraińcy rozwijają własną rakietę balistyczną krótkiego zasięgu. Udany test Sapsana przeprowadzono w czerwcu tego roku. To pocisk zdolny do przenoszenia ładunku o masie czterystu osiemdziesięciu kilogramów i rażenia celów oddalonych o trzysta kilometrów. To znacznie więcej niż w przypadku popularnej Toczki, szeroko używanej szczególnie na początku wojny, której zasięg wynosił jedynie sto dwadzieścia kilometrów. To nie wszystko. Po sierpniowych rozmowach Donald Trump zatwierdził sprzedaż trzech tysięcy trzystu pięćdziesięciu pocisków ERAM dla Ukrainy. Pakiet o wartości osiemset pięćdziesięciu milionów dolarów ma zostać w większości sfinansowany przez Europę i dotrzeć na Ukrainę w połowie października. W tym przypadku chodzi o pocisk typu Cruise wystrzeliwany z samolotu bojowego, na przykład F szesnaście. Jego zasięg to czterysta pięćdziesiąt kilometrów, a głowica bojowa waży ponad dwieście kilogramów. Pocisk jest stosunkowo tani. Jego jednostkowy koszt szacowany jest na dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Jest jednak jedno poważne ale. Użycie pocisków będzie wymagało autoryzacji Waszyngtonu. Dlatego najprawdopodobniej będą one wykorzystywane wyłącznie do atakowania rosyjskich celów na terytoriach okupowanych. Sprowadzanie kosztów wojny na terytorium wroga pozostaje, jak widać, priorytetem ukraińskiego dowództwa. Przez długi czas Ukraińcy mogli to robić w ograniczonym zakresie, głównie przy pomocy lekkich dronów. Później pojawiło się okno możliwości i zielone światło od Joe Bidena na atakowanie celów w Rosji przy użyciu amerykańskich pocisków, między innymi ATACMS. Decyzja ta została jednak cofnięta przez Trumpa późną wiosną tego roku.
Jak podaje Wall Street Journal, powołując się na dwóch anonimowych urzędników amerykańskiego Departamentu Obrony, już od miesięcy obowiązuje zakaz używania przez Ukrainę pocisków dalekiego zasięgu do ataków na cele położone głęboko w Rosji. Sapsan, Długi Neptun i przede wszystkim Flaming pozostają jednak poza jurysdykcją Waszyngtonu, otwierając przed Kijowem zupełnie nowe możliwości. Warto pamiętać, że tylko w sierpniu Ukraińcy wielokrotnie trafili w kluczowe rosyjskie rafinerie i inne strategiczne obiekty. W ciągu jednego miesiąca Kijów uderzył w osiem rafinerii, terminal gazowy Nowateku nad Bałtykiem, elektrownię atomową w Kursku oraz w ropociąg Przyjaźń. Ataki te doprowadziły do wściekłości nie tylko Kreml, ale także rząd Viktora Orbana. Według Reutersa same te ataki spowodowały spadek rosyjskich mocy rafinacyjnych o siedemnaście procent. Efekt był natychmiastowy. W najbardziej newralgicznych logistycznie regionach bardzo szybko zaczęło brakować paliwa. Teraz połączmy te dwie informacje. Miejmy świadomość, że rosyjskie rafinerie to potężne i rozległe zakłady. Przykładowo rafineria w Riazaniu zajmuje obszar aż dziewięćset hektarów. Do tej pory Ukraińcy przeprowadzali większość ataków za pomocą lekkich dronów. Te, nawet jeśli trafiły w cel, mogły co najwyżej wzniecić pożar i unieruchomić fragment zakładu na kilka tygodni. Jednocześnie same były łatwym celem dla rosyjskiej obrony przeciwlotniczej. Tymczasem masowe wdrożenie Flaminga i Długiego Neptuna daje Kijowowi dostęp, wyłączając broń atomową do bodaj najgroźniejszej broni od początku wojny. Produkcja Flaminga już trwa i już w październiku ma osiągnąć pułap nawet dwustu pocisków miesięcznie. Wszystkie kluczowe komponenty, w tym napęd, mają być wytwarzane na Ukrainie. Celem jego ataków niechybnie staną się nie tylko rafinerie, ale także elektrownie, zakłady zbrojeniowe, strategiczne terminale, czy nawet centra dowodzenia najwyższego szczebla. A uderzenia przeprowadzać będą nie pociski o ładunku pięćdziesiąt kilogramów, lecz o masie nawet tysiąca stu pięćdziesięciu kilogramów, zdolne do wyrządzenia szkody o zupełnie innej skali. To zmienia zasady gry. Do tej pory Ukraina nie miała w ręku takiego narzędzia symetrycznego odwetu. Narzędzia, które może sprowadzić wojnę do samej Rosji w stopniu nieporównywalnie większym niż dotychczas. Blackouty energetyczne, ciągły terror powietrzny, paraliż przedsiębiorstw i logistyki wewnętrznej. Dla Ukraińców to codzienność, dla Rosjan wciąż anomalia. Czy zatem nowy arsenał ukraińskich pocisków wywraca dotychczasowy wojenny stolik? Takie stwierdzenie byłoby przesadą. Kluczowe pytanie brzmi, czy Ukraina będzie w stanie osiągnąć i utrzymać wysokie zdolności produkcyjne tych rakiet. Rosjanie nie śpią i najpewniej już zlokalizowali zakład produkujący Flamingi, po lekkomyślnym opublikowaniu w sieci nagrania z hali produkcyjnej. Jeśli jednak Kijów zdoła utrzymać w talii tego króla kier, oznacza to poważne wzmocnienie ofensywnych możliwości.
W ten sposób dochodzimy do kolejnego paradoksu tej wojny. Jej ocena zawsze zależy od perspektywy, jaką przyjmiemy. Nie ulega wątpliwości, że obecnie Rosjanie pozostają stroną dominującą i posuwającą się naprzód, nie oglądając się na straty. Wciąż dysponują potężną przewagą w rekrutach, największej bolączce Ukrainy. Mogą również liczyć na łagodne podejście najważniejszej stolicy świata, Waszyngtonu, który wyraźnie dopuszcza możliwość normalizacji stosunków z Moskwą, o ile ta ograniczy działania na Ukrainie. Sierpniowe rozmowy na Alasce mimo szampańskiej atmosfery w relacjach Trump-Putin po raz kolejny nie przyniosły żadnych konkretów. Biorąc to wszystko pod uwagę i zestawiając z dramatyczną sytuacją Kremla na przykład z listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku po ofensywach charkowskiej i chersońskiej oraz mocnym zrywie Zachodu, można mówić wręcz o dużym sukcesie Putina i mocnym utrzymaniu Rosji w wojnie oraz powrocie na salony. Paradoks polega jednak na tym, że w porównaniu z drugą połową dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i setkami tysięcy ofiar później, Rosja zyskała zaledwie jeden procent terytorium Ukrainy, a całość zdobytego obszaru to raptem zero przecinek siedem procent masy lądowej Federacji Rosyjskiej. Putin zapłacił za to cenę miliona zabitych i rannych oraz gospodarczą zapaścią. Jak wskazywaliśmy w materiale o rosyjskiej ekonomii, choć ta nie jest w stanie całkowitego załamania, działa na absolutnym limicie. Podobnie jak Ukraina w kwestii rekrutów. Nie może tak funkcjonować w nieskończoność. Trwa zatem swoiste przeciąganie liny. Obie strony liczą, że jeśli druga pęknie, rozsypie się niczym domek z kart. Tym bardziej atrybuty w postaci śmiercionośnej broni dalekiego zasięgu mogą okazać się krytycznie ważne. Zdają sobie sprawę z tego nie tylko Ukraińcy, lecz także sami Rosjanie. Znany rosyjski imperialista i nacjonalista Maksim Kałasznikow, gospodarz R O I T V, pisał o obecnej sytuacji wewnętrznej Federacji Rosyjskiej następująco. Rosyjska gospodarka osiągnęła granicę wytrzymałości w związku z trwającą wojną. Oczywiście Dugin i Medyński mogą paplać o gotowości do walki przez kolejne dziesięć czy dwadzieścia lat, ale to czysta bzdura. Nie mamy tyle czasu. Słyszę również urojenia, że wkrótce rozpoczniemy wojnę z Europą, że rozpoczniemy nowy wyścig zbrojeń nuklearnych i wydamy dziewięćdziesiąt bilionów rubli na modernizację arsenału. Nie ma na to szans. Nasza gospodarka jeszcze nie zawaliła się całkowicie, ale już się rozpada. Nieudany blitzkrieg pozbawił Federację Rosyjską jeden przecinek dwa biliona dolarów, prawie sto bilionów rubli potrzebnych na rozwój, a wojna nadal pochłania zasoby. Dziesiątki bilionów będą nadal potrzebne tylko na naprawę zniszczeń w anektowanych regionach. Wkrótce staniemy przed trudnym pytaniem, jak sfinansować służby bezpieczeństwa i aparat państwowy, przynajmniej na poziomie sprzed wojny, albo jak uniknąć opóźnień w wypłatach emerytur.
Federacja Rosyjska stoi w obliczu burzliwych zmian politycznych. Pod względem gospodarczym sytuacja przypomina Z S R R z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, w przededniu pierestrojki, a pod względem politycznym luty tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, gdy upadł reżim carski. Koniec cytatu. Dlatego Moskwa dociska pedał gazu i stara się jak najszybciej przechylić szalę na swoją korzyść. Widać to po danych dotyczących wydatków zbrojeniowych. Jak raportuje Janis Kluge, cytat, w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku wydatki Rosji na cele wojskowe wyniosły blisko trzysta miliardów dolarów według parytetu siły nabywczej. Zazwyczaj w drugiej połowie roku są one wyższe, więc realistyczne jest założenie, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku sięgną sześciuset miliardów dolarów według parytetu siły nabywczej. Koniec cytatu. Nominalnie to ponad dwieście miliardów dolarów. Zatem kiedy nawet celebrowany na Alasce niczym car, Putin nie zmienia swojej pozycji choćby o milimetr, a Trump zdaje się to akceptować, kontynuacja wojny jest nieunikniona. Strategia Ukrainy opiera się coraz mocniej na własnych, niezależnych zdolnościach i finansowym wsparciu Europy. Najlepiej pokazuje to rozbudowa kompleksu dronowego, a także wprowadzenie Flaminga i Długiego Neptuna, które to stanowią potrzebne uzupełnienie arsenału rakiet dalekiego zasięgu. Kreml również dociska pedał gazu, coraz mocniej przestawiając gospodarkę w tryb wojenny i szukając przełamania na froncie dzięki swojej przewadze w sile ludzkiej. I tak przeciąganie liny trwa, a końca tej morderczej rywalizacji wciąż nie widać. Partnerami kanału są K F D, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej, X T B, aplikacja inwestycyjna, a także Greencell, producent urządzeń elektromobilnych prosto z Polski. Dziękujemy także naszym patronom, których wsparcie umożliwia nam tłumaczenie treści na wiele języków. Niezmiennie również zachęcam do wspierania akcji Paczki dla Ukrainy, a także K F D, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej.